Witam Zofię Zrazhevską z Ukrainy, oryginalnie z Dniepra, w tej chwili mieszka w Polsce i tutaj trenuje i chyba wiąże plany z Polską. Sofia, dziękuję, że, że zgodziłaś się na wywiad. Powiedz mi, jak to wygląda, jak się znalazłaś w Polsce?
Dzień dobry. Tak, no teraz w Polsce już trenuję rok. Trenuję w Legii Warszawskiej Akademii z Markiem i Natalią Lopezami teraz. No, bardzo fajnie wygląda to wszystko, bo mam dużo treningów codziennie, mam dużo silnych zawodników z, like, w naszej drużynie, tak mogę powiedzieć. To dużo cieszę się, co jestem tu i trenuję, bo silno wszystko zmieniało. Z...
Zmieniło. No, Sofia, myślę, że masz bardzo dobry, bardzo dobre miejsce, w którym jesteś, żeby trenować. Wiem, że trenujesz z chłopakami i na jakim ostatnim turnieju chyba wygrałaś z chłopakami. Co to był za turniej?
To był turniej juniorskiej kategorii A, zagrała Open dziewiętnastki kategorii, no i tak wyszło, co wygrała.
Gratulacje. Sofia, ty masz lat szesnaście i powiedz mi, jak twoje plany, jakie są twoje plany na przyszłość?
Tak.
Squashowe i prywatne.
Tak, no squashowe точно mogę powiedzieć, co od lipca będzie brać tu licencję P S A dla tego, żeby grać więcej tych turniejów i już nie tak skupiać się na juniorskich, a więcej na seniorskich tak samo. To do lipca jeszcze będzie grać tak juniorski, a jak będzie mieć siedemnaście lat, już więcej seniorski turniej będzie. I no, prywatne takie, z prywatnych mam tylko to, co chciałabym iść na studia w Polsce, ale chyba e, będzie mieć to gap year, e, bo teraz e, mam ostatni rok szkoły, już skończył. E,
Gdzie chodzisz do szkoły?
e, mam szkołę online z Ukrainy, bo jakby przyszła do polskiej szkoły, to miałabym jeszcze dwa, a może i trzy lata jeszcze nauczyć, a to jest mój ostatni rok, to bez sensu nas zmieniać.
Sofia, bardzo się cieszymy, że mamy ciebie tutaj w Polsce, bo jesteś dużym wzmocnieniem dla, dla polskiej drużyny. Widzę, że się mocno rozwijasz, grasz bardzo agresywny squash. Powiedz mi, kto cię wychował tam w Ukrainie? Kto był twoim pierwszym trenerem? Kto, że tak powiem, dał ci tego drive'a? Czy ty jesteś takim fighterem, czy ktoś tak ciebie, że tak powiem, stworzył?
No, nie wiem, wszyscy mogą powiedzieć, co ja jestem sama po sobie takim fighterem, ale No, bardzo dziękuję mojemu pierwszemu trenerowi, Bułgakow Aleksander.
Pozdrawiamy Aleksandra Bułkakowa, mój kolega z Masters.
Tak, to sześć lat, no on, nie wiem, nauczył, jak grać u squasha i dał wszystko, taką jak bazę, nie wiem, fundament, tak, dla następnych kroków.
Baza, tak, tak, baza. Mhm. Baza, dobrze. Okej. Sofia, powiedz mi coś na temat tego klimatu, który panuje, bo no, przykra sytuacja, wojna, wojna wybuchła i przeprowadziła się do, do Warszawy. Jak to się stało w ogóle? Kto cię pokierował tutaj do Warszawy? Jak to się stało w ogóle, że jesteś w Legii?
Tak, ale to jest, no może trochę taka dziwna i śmieszna sytuacja, bo za trzy miesiące do wojny przyjechali i grali той турнір w Legii, w tym klubie Play Kwadrat, gdzie teraz ja trenuję, gdzie teraz ja mieszkam. I przyjechali z, ja i jeszcze dwie zawodniczki z Ukrainy, z naszym trenerem i tak.
Z Aleksandrem.
Той turniej zorganizowała Natalia.
Ja pamiętam, ja wtedy tam byłem. Pamiętam to.
Tak, i potem jak zaczęła się wojna, to na u pierwszy czy na drugi dzień Natalia napisała do Aleksandra i on już dał nasz kontakt, skierował nas i już zdecydowali jechać, wyjeżdżać, bo wyjechali ja z moją mamą i siostrą, ale mama nie chciała, ale to była jedyna opcja dla mnie jeszcze grać.
Czyli twoja mama jest w Ukrainie w tej chwili?
W tej chwili tak, ale ona tak normalnie mieszka ze mną i siostrą w Warszawie, ale teraz wrócili tam na dwa, trzy tygodnie tam do rodziców wszystkich, powitać się z wszystkimi, tak, bo no ciężko, kiedy nikogo nie ma. Ja tu już dużo ludzi znam <laughs> i <laughs> tak, dla mnie jest like, już komfortne tu i ja cały dzień trenuję w klubie i takie, a jak dla rodziców na przykład, tak, moja mama, siostra, oni jeszcze nie mają tyle, nie wiem, koleg czy jeszcze czegoś, aby pogadać, to jest ciężko dla nich.
Słuchaj, Sofia, bardzo, bardzo ładnie mówisz po polsku. Świetnie mówisz po polsku. Rok czasu to jest naprawdę duża, duży szacunek. Słuchaj, no historia jest niesamowita, ta twoja historia. Myślę, że się nadaje na jakiś e, dłuższy wywiad, na jakiś reportaż może nawet do gazety. Bardzo dziękujemy Natalii Ryfie i całemu, całej Legii, całemu teamowi. E, ja pamiętam ten turniej, sobie przypomniałem teraz. Także wielkie, wielkie dzięki, Natalia, i dziękuję, Sofia, że jesteś tutaj z nami. Możesz komuś, możesz kogoś pozdrowić albo podziękować na koniec.
O, tak, no chciałam podziękować wszystkim, kto organizuje te turnieje w Polsce. Chciałam podziękować bardzo Akademii Legii i moim trenerom Mark, Natalia, wszystkim moim kolegom, bo nie wiem, bardzo fajna to jest atmosfera, taka jak sprawna drużyna i nie tylko, nie tylko na drużynówkach, ale i podczas indywidualnych jakichś tam turniejów. Wszyscy razem, to jest tak fajne. Chciałam podziękować i Aleksandru za wszystko, co nauczył mnie robić, nauczył grać w squasha. Chciałam podziękować no, moim rodzicom, bo zmieniali całe życie dla mnie.
Wzruszyłem się trochę y, tą historią. Y, jestem dumny z ciebie i życzę ci wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo.